Tak, tu mamy kawałek samochodu. Tu mamy drugi kawałek samochodu, tu trzeci. I czwarty kawałek. Zgnilizna. Zgnilizna, nic prawie nie ma, ale tu też jest niezła wiksa. Nie do ruszenia. To będzie nie do ruszenia. Trzeba będzie zwrotnicę dać nowe. Jeszcze do tego tyłu, bo się nie odkręci. Tu się nie odetnie, bo to jest wszystko przecież zajebiście twarda stal. A tutaj tego nie ruszy, chyba że będzie palnikiem się wypalać. Ale to i tak szlak trafi wtedy zwrotnicę, więc zwrotnicę trzeba będzie zamówić. Dobra, gdzieś używaną. Używaną zwrotnicę. No co, no jest katastrofa. No w ogóle nigdzie nie ma, nigdzie nie ma żadnej, żadnej konserwacji, żadnej mastyki nawet nie ma. Także jeżeli chodzi o konserwację, też progi wyglądają ładnie, ale jak wbiłem śrubokręt, o, to widać, że przebiłem się na wylot, czyli też ten wewnętrzny trzeba będzie cały wymienić, to ta, ta pianka, nie, montażowa tam jest i, i przez to o, no ogólnie, ogólnie tak, no ogólnie no pójdzie cała konserwacja, nie? E, czyli tutaj niestety konserwacja z tej górnej póły w, w sensie cenowej, bo no bo ca, ca, całą, no wszystko trzeba robić, nie, nie ma nic, nie? Także całą konserwację trzeba będzie zrobić łącznie z mastykami, z całą masą polimerową na, na cały spód, z epoksydem na cały spód. Ej, także tak. Nie wiem, czy będziesz chciał jutro podjechać. Fajnie by było, no byśmy sobie to obgadali tutaj z tyłem, wybrali już tą butlę. Nie wiem, ile byś miał czasu. Tutaj z przodu był walony. To też jest fragment. Nie wiem, czy wystarczy kabla. Fragment jest podłużnicy. O, do dorobienia. Tu góra jest, o, ulepiona z kitu. Ten element na pewno można w Stanach dostać. Pytanie, czy gdzieś się w Polsce dostanie, bo jakby się dostało, to można było wziąć ten elemencik. Yy, Tutaj największa masakra jest taka, że progi wyglądają tak o. O. A on jest zgnity dużo wyżej, nie? Próg nam sięga ten, ta reparaturka dotąd, a widać, że on jest zgnity. Taki pasek by trzeba było dospawać do reparaturki. No wiadomo, cały tutaj tył wyrzeźbić. No, także tak. Tak to wygląda na chwilę obecną. Eee... No.
Na pewno śruby do tego trzeba będzie dać nowe do wózka, bo dwie wykręciłem, ale dwie stoją. Po prostu tu nawet się rozpadł. To się aż ze sobą połączyło. No zrobi się taką listę, co jeszcze by trzeba było domówić i się będzie domawiać i rzeźbić.